Cześć, z tej strony Andziaks i dzisiaj witam Was na kanale Beauty Stories w kolejnym odcinku Tutorial Extra. Dzisiaj jest ze mną makijażysta Douglas Bartek i porozmawiamy o makijażu na pierwszą randkę.
No właśnie, czy wiesz, jaki ten makijaż powinien być?
No właśnie, może mi troszeczkę zdradzisz, jak powinien wyglądać.
Owszem, zdradzę Ci. Dzisiaj makijaż zrobimy kosmetykami Collistar. On będzie świetlisty, natomiast twarz delikatnie zmatowimy. Cały makijaż zaczniemy od nałożenia korektora, ale nie na twarz, tylko na powiekę ruchomą.
Czyli jako baza, można powiedzieć.
Dokładnie tak. Nałóż sobie odrobinę korektora na dłoń i rozetrzyj go.
Mhm.
Zobacz, jaką ma konsystencję. Normalnie nakładamy go pod oczy, na niedoskonałości na twarzy, natomiast tym razem będzie on stanowił spoiwo pod cienie.
Mhm.
I niewielką ilość wklep opuszkiem palca w powiekę.
Jest okej?
Idealnie. Druga powieka również. Dobrze rozpracuj. I tak przygotowana powieka będzie idealna pod przyjęcie cieni, które za moment nałożymy. Bazę pod cienie mamy nałożoną, czyli nasz korektor. Teraz nałożymy cień.
Mhm.
Cień beżowa brzoskwinia. Cień, który jest fantastycznie rozświetlający, otworzy spojrzenie i doda dodatkowe godziny snu. Nałóż go opuszkiem palca w całą ruchomą powiekę. Odchyl delikatnie głowę do tyłu, będzie Ci łatwiej.
Jest okej? Na drugą?
Fantastycznie. I druga strona. Zauważ, że oko od razu się otwiera.
Tak. Od razu jest takie rozświetlone, prawda?
Czujesz się wyspana?
Czuję. <laughs> Od razu ładniej to wygląda. Jest dobrze?
Fantastycznie.
Okej.
Odkładamy cień. Przechodzimy do kolejnego cienia.
Mhm.
Cień miętowy. Cień, który położymy akcentem na dolnej powiece w niewielkiej ilości. Zrób to proszę pędzelkiem skośnym.
Okej. Kreseczką. Dobra.
Niewielką ilość na dolnej powiece.
Przyciągnąć dalej, czy wystarczy tak?
Tak jak Ci się kończy powieka dolna, czyli w kąciku zewnętrznym, domykająco. Nie bój się koloru.
Mhm.
Kolor sprawi, że wyciągnie on, wybije, podbije Twoją tęczówkę.
Mhm.
Jeżeli chcemy, aby kolor był bardziej nasycony, wystarczy delikatnie zwilżyć pędzel. Oczywiście nabrać kolor, spójrz do góry i nanieść go na dolną linię. Jeszcze odrobinę. Ok, kolor mamy nałożony. Zaskoczę Cię. E, nałożymy drugą zieleń, ale to jest taka zieleń, która bardziej nam ucieka w odcień troszeczkę złota, trochę bieli, fantastycznej, rozświetlającej perły.
Mhm.
Spójrz. Ten cień nałożymy bardzo precyzyjnym pędzelkiem, dokładnie tak, w kąciki.
Kąciki już, tak? Dobra.
Oczywiście wewnętrzne.
Mhm.
Nabierz obficie cień.
Widzisz, że oko od razu bardziej się otwiera.
Mhm, tak.
Jest dużo większe, jest świetliste i tak masz duże oczy. Natomiast tym zabiegiem jeszcze bardziej powiększymy i spowodujemy, że będą pełniejsze. Super.
Gotowe.
Gotowe. Skończyliśmy już makijaż oka, teraz przejdziemy do brwi. A brwi masz piękne, więc zaproponuję Ci produkt, który jest bardzo delikatny, ale fantastycznie je podkreśli.
Mhm.
To jest żel do brwi. Zobacz proszę.
Żel.
Produkt genialny. Odrobinę nałóż proszę na jedną i drugą brew. Podam Ci lusterko. Proszę bardzo.
Dziękuję. Może się wymienimy.
Jasne, pomogę Ci.
Okej, czyli jak po prostu
Tak jak Ci rosną włoski. Delikatnie do góry i je połóż. O właśnie. Z przodu zawsze, jak podniesiemy włoski, postawimy je na sztorc, to odejmujemy sobie lat, dodajemy takiego młodzieńczego zadzioru. Oko mamy już skończone, teraz przejdziemy do wymodelowania twarzy. Twarz wymodelujemy produktem gwiazdą. Produkt, który wygląda przepięknie, genialnie rozświetla. Możemy nim zrobić i konturowanie, możemy nim rozświetlić, możemy dodać takiego młodzieńczego różu na policzku.
wszystko w jednym.
Dokładnie tak. I właśnie też to zrobimy. Oddaję Ci produkt, bardzo proszę.
Okej, dzięki.
Zmieszaj proszę wszystko.
Mhm.
Delikatnie, o właśnie, otrząśnij nadmiar i nałóż tuż pod kością.
Tu?
Dokładnie tak.
Okej, z drugiej strony?
O właśnie. Bardzo dobrze. Taki mój trik osobisty, jeżeli używasz bronzera, który może jest trochę za ciemny, jak nałożysz odrobinę produktu na pędzel, najpierw włóż pędzel do ucha. Dlaczego? Jak myślisz?
Nie wiem, może...
Dlatego, że ucho jest najciemniejszym miejscem i w momencie, kiedy masz za dużo produktu, skoncentrujesz kolor w najciemniejszym miejscu i dopiero później poprowadź produkt zgodnie.
A. Mhm, czyli po prostu tutaj od dołu, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej.
Twarz mamy podkreśloną bronzerem, teraz ją troszeczkę rozświetlimy.
Mhm.
Zmieszaj proszę te wszystkie rozświetlające cienie, właśnie te od góry.
Okej.
Bardzo dobrze. I nałóż na szczyt kości policzkowej.
W tym miejscu?
Właśnie tu. Z jednej i z drugiej strony.
Powiedz mi, czy więcej, czy, czy jest okej?
Nawet możesz więcej dołożyć.
Dobra.
To będzie taki świetlisty makijaż.
Bardziej.
Więc jak najbardziej rozświetlacz jest pożądany. Jeszcze musimy podkreślić, a więc uśmiechnij się proszę do lusterka. Pojawiały ci się mięśnie policzkowe, mówiąc tak bardzo profesjonalnie, natomiast to są nasze policzki, tutaj się zawsze rumienimy.
Mhm.
Nałożymy odrobinę tego różu, który mamy w kwiatuszku, dokładnie.
Tego kwiatuszka w środku, tak?
Zbierz pędzlem produkt.
Dobra. Okej.
Uśmiechnij się do lusterka.
<laughs>
I teraz za każdym razem, jak będziesz robiła ten ruch, to się uśmiechaj.
Mhm. I tutaj po prostu na środek, tak?
<laughs> Dokładnie. Nałóż odrobinę i rozprowadź w linii prostej do tyłu. Super. No i druga strona.
Róż też doda takiej świetlistości, promienności skórze, więc obowiązkowy krok. Bardzo dobrze.
Dobrze. Czyli już mamy y, rozświetlacz za sobą.
Dokładnie, pędzel możemy odłożyć. Został nam jeszcze jeden segment, jeden krok, czyli...
Usta.
Dokładnie. Mam dla Ciebie dwa fantastyczne produkty. Pierwszy z nich to taka transparentna konturówka.
Mhm.
Nią sobie nie zrobisz krzywdy, obrysuj proszę nią usta.
Czyli on tak naprawdę jest do każdej, e, każdej pomadki, tak?
Tak, to jest produkt do każdej pomadki, jest transparentny, natomiast spełnia zadanie konturówki, a więc utrzymuje pomadkę, powoduje, że ta pomadka nam nie ucieka poza kontur ust i dodatkowo przedłuża jej trwałość. Ostatni produkt, który nałożymy, to Plumping Glossy. Produkt, który będzie głównym produktem.
Mhm.
To jest błyszczyk, który da bardzo delikatny, transparentny kolor, natomiast dodatkowo powiększy Twoje usta.
Okej. Czyli co, nakładamy.
Nałóż go proszę dokładnie na usta.
Potrzymaj proszę.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Mówisz, masz.
Okej.
To jest też produkt nawilżający, więc śmiało możemy go używać przez cały dzień. W miarę potrzeb. Jeżeli odczuwamy, że usta są spierzchnięte, możemy nakładać ten produkt, aby ukoić. Jak Ci się podoba makijaż?
Bardzo mi się podoba, jest y, delikatny, dziewczęcy, idealny na pierwszą randkę, tak jak rozmawialiśmy na początku. E, troszeczkę się bałam tego miętowego koloru, e, muszę powiedzieć, ale finalnie jest y, wyrazisty, ale delikatny, więc jak najbardziej mi się podoba.
Przekonałem Cię do używania kolorów?
Przekonałeś mnie.
No to mam nadzieję, że będziesz z nich korzystała częściej.
Będę. My już się z Wami żegnamy. Zapraszamy Was do subskrybowania kanału Beauty Stories,
Lajkowania i komentowania oczywiście.
naszego odcinka i jeżeli e, spodobał Wam się look, który razem wykonaliśmy, to zapraszamy Was do opisu, w którym znajdziecie linki do wszystkich kosmetyków, które są w tym momencie w promocyjnych cenach.
Rzadko się to zdarza, więc naprawdę warto. Trzymajcie się ciepło.
Buziaki! Pa!